Ogród zoologiczny o zaostrzonym rygorze. szesnaście sekund przed zdarzeniem. Kino Świat przedstawia.
Dopiero co skończyłem odsiadkę. Nie mogę się w to mieszać.
Ze wszystkich chłopców z leśnej ferajny tylko ty możesz wywinąć taki numer.
Zwędzili wszystkie żołędzie.
Komedia producenta filmu Shrek.
Świsnęli fistaszki i żołędzie z całego lasu.
Ludzie robią z naszego jedzenia krem do pięt?
Najmodniejszy produkt sezonu.
Kiedy las jest w niebezpieczeństwie,
O co się tu w ogóle rozchodzi?
Jeśli nie odzyskamy zrabowanych fistaszków i żołędzi, połowa zwierzaków z lasu nie przetrwa do wiosny.
Możecie być pewni, że nie ujdzie im to płazem.
do akcji wkraczają najlepsi z najlepszych.
Pilnie strzeżona przetwórnia żołędzi.
Oj, będzie trochę bolało.
Przeniknięcie do tego miejsca wymaga od naszej ekipy pełnego zgrania i tygodni przygotowań.
Możemy to zrobić dzisiaj?
Dzisiaj? Odpalamy operację Fistaszek.
Jazda!
Zostało nam siedem minut, zanim włączy się alarm. Lepiej nie?
Oni nie wiedzą, z kim tańczą.
Rabusie Fistaszków.
Cały tydzień wciągałem ostre żarcie, mam pełny bak!
Niemożliwie śmieszna misja w kinach.